Hej, cześć, siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. I dzisiaj gramy w modyfikację versus Beegie. I jest to modyfikacja, która też pojawiła się na no, jednym z odcinków Funkin' Forward, została zapowiedziana i właśnie dosłownie godzinę lub dwie temu została w końcu, no, pokazana i można było ją już normalnie pobrać, więc dzisiaj przechodzimy do tej modyfikacji, ponieważ jest to modyfikacja, w której będziemy walczyli przeciwko pluszowemu, przeciwko pluszakowi, który jest pluszakiem pewnego właśnie je-, kodera, jeżeli się nie mylę, kodera, albo właśnie modera, modów chyba do F N F-a, je, je, jeśli się nie mylę, bo nie jestem pewny. No, ale po prostu zagramy w tą modyfikację, bo przyznam, że sam trailer tej modyfikacji naprawdę był świetny, kiedy oglądałem Funkin' Forward, więc mam nadzieję, że równie modyfikacja...
All right, boyfriend.
O!
Girlfriend said she'd be here in a bit. We can chill here for the time being while we wait.
O!
Cool, cool. Well, what do you want to do while we wait? I mean, we can play games, watch some videos, anything really. You want me to sing with you?
Okej.
Uh, sorry, dude, I don't usually sing around other people, and especially not against them.
<laughs>
Ah, I think he knows who you are. Whoa, I think you got a challenger, boyfriend.
Beegie!
Though, I don't think you have the look of a singer, Beegie. Ah, I got it. All right, knock him out, Beegie.
<laughs>
I'll be cheering for you.
Nie mogę z tego. Dobra, już mi się to podoba, że mamy normalnie całą w ogóle animowaną scenkę, cutscenkę, voice acting. Wow! Ej, actually to brzmi naprawdę dobrze. Wow, spójrzcie na ten background, ile to jest szczegółów. Let's go! Let's go, Beegie! Ale muszę przyznać, naprawdę świetna scenka, chociaż już przez sekundę myślałem serio, że będziemy śpiewali przeciwko tutaj naszemu koledze. No ale powiedział sam, że nie jest jednak osobą, która jakoś przepada za śpiewaniem. A już na pewno nie chciałby śpiewać przeciwko Beegiemu. Wow, to naprawdę świetnie brzmi, muszę przyznać. I ten głos Beegiego. Let's go! Yo, widzę tam po prawej stronie małego Trickiego. W ogóle te poduszki, mikrofon z F N F-a, Lemon Demon.
Czy ja dobrze widzę, że tam jest krzesło z twarzą z kalmara taką spłaszczoną? O, widzę, że tutaj jest naprawdę dużo nawiązań, jeżeli chodzi o sam background. Jeżeli zauważycie coś, czego na przykład ja nie byłem w stanie teraz zauważyć, to możecie mi napisać w komentarzach na dole. Happy squeaking sounds. Okej. O, i teraz mamy już bez voice actingu, teraz mamy dialogi. You are pretty good at singing, boyfriend. Jesteś naprawdę dobry w śpiewaniu, boyfriend. Buski do. I think Beegie wants another song. I'll try a little electro swing. Wydaje mi się, że Beegie chce kolejnej piosenki i tym razem spróbowałby na przykład electro swingu. Confidence squeaking. Okej, let's go. Wait. Uuu. Ej, tą nutę kojarzę. Ta nuta była w trailerze. Ta nuta jest naprawdę spoko. Posłuchajcie sobie. I ten głos Beegiego w ogóle. Wow! Let's go! Czy ja dobrze w ogóle widzę teraz, tak się przyjrzałem przez chwilę, że tam jest głowa Hexa nad tym krzesłem z rozpłaszczoną twarzą z kalmara? Let's go! Wow, to brzmi naprawdę dobrze. Let's go, Beegie! Wow, to giga napra- naprawdę dobrze brzmi. Nie spodziewałem się, że Beegie będzie aż takim kurde kozakiem w śpiewaniu. I tylko wystarczyło, że dostał fajny głośniczek i cool okularki. Wow! To dopiero druga piosenka, naprawdę świetna. Po prawej stronie widzę jeszcze jakąś skarpetkę. O, Girlfriend!
Finally found the place.
Piesek!
Your dogs are wild, Nate.
Trust me, I know.
Well, are you all ready to head to the skate park?
Not yet. You two have had enough fun. Show me what you got, boyfriend.
What?
You ready?
No way! Nate też będzie śpiewał! W ogóle teraz sobie przypomniałem jego imię, co nie właśnie tego twórcy. To jest Nate. This one is a remix of a song that I hold close to me. Try to keep up, alright? Te, ta jedna piosenka będzie pewnym remixem, więc na pewno sobie z tym poradzisz. Pow. That's the spirit. I to jest y, dusza. Y, Grumpy Rabbit Sound. Okej, no to teraz śpiewałem przeciwko Beegiemu i na... Wow! No i w końcu mamy też Girlfriend, która się opiera teraz od tego.
Ale biedny piesek. Zostawcie znicz w komentarzach dla biednego pieska. Let's go. Wow, Beegie! <laughs> Beegie coś odpalił. Let's go. Okej. <laughs> I to zbyt spójrzcie w ogóle na twarz Beegiego, kiedy ten Nate go trzyma. Chyba nie przepada za tym. <laughs> Boże, obczajcie te ruchy. Jak się Nate z nim kręci, kiedy go trzyma w rękach. Aj, pięć misów. <laughs> Ten Beegie. Let's go. Wow! To jest... To jest naprawdę niezłe. Cały czas skupiony, żeby to przejść jak najlepiej, co nie? Chociaż już zrobiłem siedem misów. No, muszę przyznać, Beegie, że razem z Nate'em byliście naprawdę, no, fajnym wyzwaniem. Okej.
Hey, that was really fun.
Oh.
Thanks for singing with me and Beegie. It may have given me and him a closer bond. I haven't seen this funny smile since the day I adopted him.
Closer bond and...
Well, are we ready now?
O.
We sure are. Pico's probably pissed he's had to wait this long.
Yep. The end! Wow, ej, naprawdę świetna modyfikacja, muszę przyznać. You unlock a secret song. Look in free play. Jezu, uwielbiam, jak modyfikacje są tak świetnie zrobione, że mamy w pełni zanimowane scenki. Tu mieliśmy w ogóle voice acting. Wow. Ten mod jest naprawdę świetnie zrobiony. Uuu, zobaczcie, mamy jeszcze jakąś piosenkę Hop to It. Okej, od razu lecimy z tą piosenką w takim razie. Jak ogrywamy całą, całą modyfikację. Ale muszę przyznać, że jak na razie świetnie to wychodzi. Okej, mam dalej dialogi. Randy the Rabbit, what the hell are you doing in my room? Randy Rabbicie, co ty do cholery robisz w moim pokoju? Also, where did all of these other people come from? I skąd do cholery wzięli się ci wszyscy ludzie?
I came to hang with you and the rabbit. Hope you don't mind if I brought a few friends. E, po prostu przyszedłem tutaj zmierzyć się z twoim y, zajączkiem. E, nie będziesz miał problemu, jeżeli zabrałem z sobą kilku przyjaciół? But what is this blue-haired brat doing here? Ale co ten niebieskowłosy dzieciak tutaj robi? Hey, be nice. He's just chilling with me and Beegie. Hey, bądź miły. E, on po prostu sobie teraz chilluje ze mną i Bigim. Well, if you are singing, try this tune. It's one of, it's one of my old favorites. I had my Paul B B remix it, uh, cool dude. Alright, do it, Beegie. Okej, lecisz, Beegie. Not in agreement. Okej. Czyli lecimy teraz z jakąś zremiksowaną piosenką. Uuu. Du, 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 du. Let's go. Wow, ale rzeczywiście skąd tu się wzięła cała paczka tych ludzi naokoło? Nie wydaje wam się, że teraz jest trochę w tym pokoju to za ciasno, chociaż wydawał się taki duży? I ten ziomek, który przy nas leży. Mi się wydaje, czy ten ziomek tam za Nate'em to nie jest przypadkiem ten typ z modyfikacji o drzwiach, której jeszcze nie nagrałem, ale taki spoiler będę chciał nagrać. Let's go. Jo, ale muszę przyznać, że głos Beegiego jest naprawdę świetnie zrobiony. Taki typowo pluszowy głos. Albo raczej mógłbym to inaczej powiedzieć, że po prostu świetnie mu pasuje do jego wyglądu. Let's go! Oj, po prawej jest ta! Ta pani zajączek z tej modyfikacji, której nie pamiętam, jak się nazywała. Let's go! Patrzę jeszcze tak w background, czy nie widzę przypadkiem jakichś postaci, postaci z innych modyfikacji. Prawdopodobnie są, ale nie jestem ich w stanie w tym momencie rozpoznać. Yo! Czy ten ziomek po lewej miał koszulkę z napisem Fatnut? Scoreboy, beat the hidden song. Okej. No i w takim razie to już wszystko. Cała modyfikacja z nami. Na sam koniec jeszcze możemy zobaczyć awards. Nagrody? A, okej, to są te całe achievementy, spoko. No to co, wejdźmy sobie jeszcze w kredyty na sam koniec. Tutaj macie osoby, które pracowały nad modyfikacją oczywiście versus Beegie. Mamy oczywiście tutaj Nate Anim eight, to jest właśnie twórca, który no jest twórcą tej modyfikacji, tak? No i oczywiście też osoby, które pomagały przy jej tworzeniu. B B Penzu na pewno kojarzycie, on był przy tylu modyfikacjach. No, jego nawet modyfikacje, które sam robił, są prześwietne i jego animacje, więc co jak co, ale B B Penzu no to już każdy powinien kojarzyć, kto na pewno grał w F N F A jakiś dłuższy czas. Tutaj oczywiście też macie całą resztę ekipy.
Z większości nie rozpoznaję niektórych. I jeszcze oczywiście specjalne podziękowania prawdopodobnie też dla jakichś innych twórców. No i standardowo oczywiście też tutaj twórcy F N F-a, maszyny i tak dalej. Więc co, muszę powiedzieć tyle. Modyfikacja świetna, ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, ponieważ mi ta modyfikacja versus Beegie podobała się naprawdę i muszę powiedzieć, że naprawdę świetnie dopracowane, animowane scenki. Świetne jest to, że tutaj był w ogóle wprowadzony voice acting. No i muszę przyznać, że nawet jakkolwiek ta modyfikacja była ciężka do przejścia, chociaż już tam mam trochę wyklikane w te trudniejsze, więc no w jednej piosence popełniłem dobre kilka, na, kilka albo kilkanaście misów, ale wyszło nawet ok, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Ja byłem Korner, no i widzimy się już następnym razem w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale i zapraszam was do oglądania następnym razem. Cześć, cześć!